And now the heroes of the main event, the Clash of the Legends. Let us welcome from Poland, Michał Materla and Mariusz Pudzianowski.
Czekaj, poświeć tymi blachami, poświeć chwilę.
Bijące serce KSW, były mistrz kategorii średniej Michał Materla, 100 kg 500.
100 and a half. Chipao.
I najsilniejszy człowiek świata Mariusz Pudzianowski, 116 kg.
116 for Pudzian.
Jest ze mną Mariusz Pudzian Pudzianowski. Mariusz, ostatnio właśnie w tym miejscu, w tej hali zanotowałeś najszybszy nokaut w swojej karierze i jestem bardzo ciekawa, czy teraz polujesz na coś równie spektakularnego.
Michał jest bardzo dobrym przeciwnikiem i tutaj nie ma co planować, trzeba po prostu wyjść, no i pilnować się na każdym kroku. Jest to stary lis i jego na plewy już się nie złapie.
Proszę Państwa, Mariusz Pudzian Pudzianowski. Dziękuję bardzo. I waleczne serce prosto ze Szczecina, tutaj w Łodzi jest z nami Michał Materla. I zapytam bardzo krótko, ale myślę, że wymownie. Czy uważasz, że rozmiar ma znaczenie?
Myślę, że to ty powinnaś odpowiedzieć na to pytanie.
Jednak zadaję je tobie.
Jutro na pewno nie będzie miało znaczenia.
I o to właśnie nam chodzi, proszę Państwa, Michał Materla.